Tak, moi kochani, wspinam się na Tri Koruny i tutaj muszę wam pokazać, że wracają ludzie dosyć radośni i bardzo weseli. My wchodzimy też radośni, co widać po tym moim normalnie jednorodnym synu. Kurde, też jest wesoły normalnie. I my sobie idziemy. I kurde, jest bardzo stromo, bardzo duszno, ale jeszcze mamy tyle. Coś ta pani mówiła, że godzinę. Kurde. A, tu są skróty. Może skrótami pójdziemy. Trochę się zdyszałem. Trochę się zdyszałem, ale chciałem specjalnie troszeczkę nagrać takiego, kurde, zdyszanego reportażu, bo myślę, że to wy wiecie, że jestem autentyczny i wszystko, co nagrywam, nie mam żadnych tekstów przygotowanych, nic. Prosto ze łba. A teraz jest to samo. I o, proszę bardzo. Tu idzie jakaś ekipa, dzień dobry. Tu idzie, jacyś są harcerze, skauci. Matko, poważna sprawa. Więc ja mam dużą dozę autentyczności i to zdyszenie dodaje mi jeszcze więcej autentyczności. Już normalnie zwariuję. Chyba. O, o. Pozdrawiamy chłopczyka. Dobra. Tu na chwilę muszę poczekać na moją ekipę, ale w międzyczasie wam pokażę, co mnie czeka jeszcze. I tak 7 razy jeszcze. Ostro będzie. Nara.